I wracamy w czterdziestym szóstym odcinku. Zaraz tutaj się spróbuję ogarnąć, co mieliśmy zrobić. <clears throat> Tak, e, wstępnie zaczniemy, spróbujemy się przedostać do tych smoków. E, gdzie by to było? Smocze koszary, fajnie. I opcjonalnie mamy jeszcze dwie walki z bossami opcjonalnymi. Jeżeli tutaj utkniemy, ja tu spróbuję przebić, to możemy ginąć, bo mamy cztery tysiące dusz, to nie jest dużo. Już teraz. I nie mamy Embera, także możemy sobie ginąć. I jeszcze bym sobie poszedł do tego mm, świata demonów w najbliższym czasie, zobaczyć tam tego bossa, bo teraz fajnie by było określić, który boss jest najprostszy, na którego powinniśmy iść w danym momencie. Czy tutaj, yy, no tutaj nie wiem jeszcze, jak się będziemy przebijać, natomiast później mamy dwa bossy jeszcze opcjonalne i teraz fajnie byłoby zacząć od tego prostszego i po prostu dostać już duszę z niego i, i yy, zobaczyć, co tam z tego wynika. Może jakąś piromancję dostaniemy czy coś. No, a tutaj nie jestem niestety mądry z tych smoków. Spróbuję po prostu przebiec na pałę i gdzieś tam się schować. Oj, to bije mocno, ale nie aż tak mocno, jak myślałem. Potek? Nie, dobra. Idziemy, o, tu trzeba było iść w lewo. Dobra. No to zaczynamy radosne ginięcie. <clears throat> Troszkę mi już głos siada, bo już nagrywam od premiery. Praktycznie codziennie. No ale chciałem tutaj po prostu jakoś tą grę popchać do przodu. I właśnie nie lubię takich momentów, kiedy albo utknąłem, bo, bo tak, bo po prostu się tutaj ginie, jest trudno i tak ma być. Albo jest boss, na którego nie mam sposobu i wtedy ja tak stoję i nie wiem, co zrobić. Czy mam po prostu expić, czy mam coś, jakąś metodę, czy mam szukać po necie. Po prostu jestem taki zagubiony. Spróbuję szybko pota wypić. Nie wiem, czy to w ogóle pije te poty. Nie, nie pije. Dobra, to jest zła metoda. Chyba się trzeba gdzieś schować i potem pobiec. No ja bym się jeszcze wstrzymał z używaniem łuku, bo nie wiem, czy tutaj byśmy się mogli jakoś ustawić, żeby strzał starczyło. Oczywiście to jest opcja. Yy, także myślę, że jeszcze próbuj, spróbuję kilka razy. To jest właśnie czysty przypadek grania w Soulsy na ślepo. Czyli po prostu, no nie wiem, gdzie mam iść, coś tam próbuję, może się uda, może się nie uda. Pewnie się nie uda. I co, taki smok będzie tutaj ział? Czy nie? Mam go sprowokować, żeby ział? Dobra, spróbujmy go sprowokować. Bo to tutaj nie doleci. Teraz co, po takim ataku mam biec?
Nie, jak oni już zazieją, no to jest koniec. A może nie. Już dziwnie zieją, nie w tą stronę. To jest bardzo słabe. Bij to. Dobra. Tu można chyba stanąć. Nie, nie można, bo właśnie zginąłem prawie. Wy, wypij to. Proszę cię. No, źle oczywiście. To jeszcze raz na rympał. No można by jeszcze spróbować y, użyć oczywiście odporności na ogień, tego flesh sweatu. Ale to bym się musiał przezbroić. Spróbujmy jeszcze raz przebiec. To naprawdę trzeba jakoś tak tutaj ostro kombinować. Bo mi to się wydaje, że tu trzeba gdzieś pobiec. Tylko ja nie wiem gdzie. I to mi nic nie mówi. No i biegnę. Czy rolam się właściwie. Zaraz zginę. No i zginąłem. Dobra. Słuchajcie, zrobimy tak. Ja sobie zrobię ten flesh sweat. Strasznie tu głośno z tymi smokami. Ja sobie zrobię ten flesh sweat na wszelki wypadek. Zobaczymy różnicę, czy to w ogóle coś daje. I spróbujemy wtedy przebiec. Także zaraz, tylko do bazy musimy, bo tu niestety się nie da tego zmienić. O, można. Zaraz. Ile to zajmuje? Jak to się sprawdza? Jeden. No i... Aha, teraz tak. Ja bym sprawdził sobie przede wszystkim to w cyferkach. Pierwsze, ile to... Zaraz. Musimy zobaczyć naszą postać. Ona ma teraz na ogień sto dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem i pół. A teraz... Aha. pięćdziesiąt procent więcej. Że tak dwadzieścia pięć procent redukcji jeszcze, dodatkowe. No to lecimy. To ja coś czuję, że ja tu zginę i tak. Pewnie jestem za ciężki. Po prostu. Chociaż czy ta prędkość biegu aż taką różnicę robi? Dobra. Jestem na strzała. Pij pota. Pij pota. No pij tego pota. Nie no. Nie da się pić pota po prostu. O, wypiłem.
Przestań płonąć. No to jest głupie, naprawdę. Nie da się wypić pota, za cholerę. Ja się zrobię teraz na full na ogień. I spróbujemy jeszcze raz. Także mamy testy teraz e, odporności na ogień. No to też w sumie fajnie, no. Nie, nie do końca to chciałem robić, ale to przynajmniej czegoś się nauczymy. Dobra, no to skoro na ogień, zobaczmy, co jest najlepsze. Powiedzcie, że coś jest. Zaraz. Chyba mamy najlepsze już na ogień. Tutaj mamy... Jak zdejmę, jak zdejmę zbroję, to będzie gorzej, bo będę stracę całą absorpcję ze zbroi i wtedy będzie tragedia. Tak, świetnie. Mamy najlepszy sprzęt na ogień. Tu chyba pewnie będzie podobnie. O, coś lepszego jest. Dlatego są lepsze na ogień. No dobra, niech będzie. Chodzimy jeszcze tutaj. To trochę dziwne. Zaraz. dwa siedem siedem, a tu mamy dwa siedem, no. No lepsze są, ale tyle co nic. Okej, niech jest na razie. Mogę co najwyżej broń wywalić, ale nie wiem, czy coś zmieni. Nie widzę tej odporności na razie. Tak, tutaj wszystko jest gorsze. To ja bym mógł sobie wywalić tarczę, bo jej nie używam. Cofnij. Teraz. Może nawet dalibyśmy tą z trawy. No, udźwig jest tak samo zły. Może regeneracja jest szybsza. No i to tyle chyba. Ewentualnie bez broni mógłbym biec. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. A jak nie, to chyba pójdziemy na tego demona zobaczyć. Bo ja to bym musiał to gdzieś ogarnąć chyba na necie, jak to się robi, bo to takie bieganie i ginięcie jest trochę głupie. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Czy to mnie zionie? Nie. Ale to będzie się palić teraz w nieskończoność. Zaraz, czy oni przestaną teraz dziać? Bo ja nie wiem. Zobaczmy to. Oni się uspokoją, czy się nie uspokoją? Tak. No to sprint w takim razie.
Ja tu zupełnie nie wiem, w jaki sposób miałbym się niby leczyć. To po prostu nas leje. O, jeszcze spadłem. To nawet dobrze, bo tutaj coś jest. Zaraz, czy miałem tutaj być? No to jest niefortunne, ale może to jest do, dobra droga. Pod most spadliśmy, tak? Ojej, bestia. No giń. Proszę cię, zgiń. On jakoś tak dziwnie wystaje. Umarł? Tak. Nie! Tak nie, tego nie chciałem zrobić. Giń. Dobra. Giń. Jeszcze raz. Umrzyj. No, ale spadliśmy, tylko nie wiem jak i dokąd. Wow. Ale tu głośno strasznie jest. Krzyczę przez ten cały ogień smoków. I jestem ogólnie zagubiony. Dobra. To wróćmy do tarczy. I zróbmy takie założenie, że tutaj trzeba było spaść. I teraz tak. Tutaj się idzie... O, coś jest. Powoli. Tanic, to spoko. Może nawet na tarczę by starczyło. Tu są ewidentnie schody. Czy to nam coś daje, to jeszcze nie wiem. Ale trzeba sprawdzić. Tutaj może coś być. Jest coś? Tak. Sekret. Okej. Ja bym sobie jeszcze wypił potki. O, jaszczurka. A ja bym olał. Dobra. Asasyn. Dobra, leży. No, nie planowałem tu w ogóle być, ale może to jest jakiś... jakieś obejście tych smoków. Bo na razie to ja z tego nie jestem mądry. Hmm, gdzie myśmy wleźli? Zaraz. No, źle, źle poszliśmy. Dobra, rzucaj. Okej. Rzuciłem. Przestań. Dobra, leżysz. No, były tu bestie, tylko one mi niewiele dają.
No, ja muszę się wyleczyć. Źle idziemy oczywiście. A, to jest kolejny koleś, tym razem jest taki duży. I on tutaj po prostu sobie jest, tak? Dwa. Czy on jakoś tutaj przyjdzie do mnie? O, nie, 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 nie to chciałem. Czy chciałem go generalnie popieścić tym, ale może niekoniecznie w taki sposób. Dusz też by tutaj było trochę. No, skarb jakiś tu znaleźliśmy, ale ja dalej nie wiem, jak te smoki zabić. Nie wiem, czy tracić te dziesięć tysięcy teraz. No, oczywiście, że tak. Przez ścianę. Nie no, serio, gościu? Ty jesteś w ścianie. Ty jesteś chory po prostu. Gin, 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 gin. Ja tu zaraz zginę. Mhm. Dobra, mamy cię. No i to nam niewiele daje. To jest jakiś kapłan czy coś. I to jest gościu, który rzuca tym całym E, czymś. Z góry. Tu jest itemka. Kusza snajperska. I może jeszcze mam strzelać do tych smoków z kuszy. Właściwie to ja musiał jeszcze przetestować chyba e, właśnie łuki i kusze na te smoki. Dobra, to zróbmy tak. To ja bym poszedł sobie tutaj jeszcze. I zobaczymy, czy one w ogóle dostają. Bo ja coś czuję, że one nie będą dostawać. Nie wiem, się mógł sobie tutaj wyposażyć, bo... Dobra, wyposażymy się znowu z powrotem we wszystko. I teraz tak. Gdzie ja tu mam łuk? Czy ja w ogóle mogę łuk używać? W ogóle zobaczmy jeszcze zasięg. Kusza ma pięćdziesiąt, czterdzieści dwa, snajperska by miała pięćdziesiąt dziewięć, a łuk ma pięćdziesiąt. Dobra, to na razie weźmy łuk. Mamy jakieś bełty? Mamy, znaczy strzały, dobra. I teraz tak, zobaczmy, czy te smoki w ogóle dostają. Skąd by można strzelać? Stąd by można strzelać gdzieś. Nie wiem, czy on mnie tutaj trafi.
O! Teraz pytanie, czy on mnie zabije. Nie wiem. Niech się wyzieją, może. I co? Nic? No, serio mam go tak bić? Dobra, tutaj gdzieś jest... Okej. Tutaj gdzieś jest ring, który zdaje większe obrażenia. Jeżeli mamy full H P, gdzie on jest? Szukam, szukam. O. No dobra, no to lejemy tego smoka skrzydełko. Może tak tutaj bardziej. O. No i będziemy strzelać teraz. W strasznym hałasie. Przepraszam za ten hałas, no ale nic nie jestem w stanie poradzić. Zobaczymy, że uda się go przepłoszyć na dobre. Jakby był tylko jeden smok, to to bym się cieszył. Także niestety witam was w strasznie głośnym filmiku yy, z ziejącymi smokami. Jeżeli będzie taka potrzeba, to sobie po prostu przewincie dalej. Ja jeszcze bym poszedł sobie po y, pełny zestaw strzał na następny raz chyba. Może jakiś lepszych. Może ten łuk bym jeszcze poprawił. Bo tak to potrwa trochę. Ja myślę, że on ucieknie. Nie wiem, czy da się go zabić, szczerze mówiąc. No ale może się uda. To jest jednak sto tysięcy... Znaczy, zaraz, to jest sto strzał razy siedemdziesiąt, no to jest siedem tysięcy obrażeń. Myślę, że on może tyle aż życia nie ma. Czasami dostaje więcej, co ciekawe. Jeżeli się, uda się go przepłoszyć, to jeszcze pokażę wam raz, e, jak stoję. W każdym razie trzeba się jakoś tak ustawić, żeby tyle obrażeń się wsiadało. Czas tego jest po prostu straszny. No ale gdyby się go dało pogonić, to bym nie płakał. Strasznie głupia metoda. W ogóle gdyby tego smoka się dało zabić, a nie przepłoszyć, to ja byłbym bardzo, bardzo szczęśliwy. Tak czy inaczej, no trolling straszny ze strony From Software, bo ja takich przeciwników nie lubię. Takich metod. Bo to, wiecie, to nawet nie jest farma, to jest po prostu stanie i naparzanie przez pięć minut z łuku i to jest głupie.
Jeżeli go zabijemy, to ja po prostu spróbuję pójść po lepsze strzały i zrobić to samo z drugiej strony. A jak się nie uda, no to przebiegniemy przy jednym smoku. Jest to niestety długi i bolesny proces. Cierpię tak samo jak wy i to jest straszliwie głośno. Tyle mogę powiedzieć. Także możecie sobie chyba film razy dwa zrobić, przyspieszyć go. Albo wyjść sobie na kawę, bo to jeszcze potrwa. No, poszło nam sześćdziesiąt strzał około. Nie wiem, na ile on jest. On ma jakieś sześć tysięcy życia, tak już szacuję. Może ma równe pięć, trudno powiedzieć. No, łuk się przydaje, dobrze, że go upgrade'owaliśmy. No i teraz tak, jeżeli gracz nie ma łuku, to co? To musi iść sobie wyekspić takie staty, żeby już mieć łuk. No i musi sobie też kupić strzałę. I zaopatrzyć się w cierpliwość. Właściwie to mógłbym bić kawę w tej chwili lewą ręką, bo prawą tylko klikam. No muszę powiedzieć, że taka metoda może i jest dobra, ale nie jestem jej fanem. Ja się w ogóle zastanawiam, gdzie były lepsze strzały. Czy one były u tego złodzieja? Chyba jest taka opcja. Zaraz się okaże teraz co z tym smokiem. Jeszcze parę strzał. No czyli tak z osiemdziesiąt nam poszło. No i? Powiedzcie, że będzie dużo dusz. Umarł. Znaczy smok się zepsuł generalnie. Ten drugi sobie poszedł? Czy ja zepsułem dwa smoki? Yy, że jak? Wstaniesz? Czy ja zepsułem smoka? Eee, smoku? On wstanie. Ja to czuję, że on wstanie. Nie no, to jest straszne. Wiecie co, póki te smoki nie... Serio? Smoku? Nie umarłeś, tak? Nie no, to jest naprawdę dziwne. Czyli smoka się psuje osiemdziesięcioma strzałami, no... Dobra. Okej. Fajnie. Dobra, wiecie co, ja pozbieram to wszystko. Kusi mnie, żeby żar zeżreć. Dobra, po pierwsze ja wywalę ten łuk, bo ja go nie chcę taszczyć. Po co ja go mam taszczyć?
O, wypalimy łuk. I teraz co my tu jeszcze mamy? Chciałbym skrót, albo zaraz, nie ma takiej dźwigni? Nie, dźwigni nie ma. Mamy znowu lewa, prawa. No to ja bym poszedł sobie tutaj. No w sumie te dusze to tak czternaście koła, no to nie wiem sam, tu by można pójść. Dobra, najpierw po tych schodach. Okej, mamy wszystko. No to tak. Y tam też coś chyba leży. Zaraz ja jeszcze sprawdzę prawą stronę. Tu są schody? Nie. No dobra, to może prawa. Bo prawa jest taka trochę dziwna. To są takie dziwne schody. Co tu łazi? Oj. Ostrzeliwują z góry. Tego nie chciałem. Aha, oni będą strzelać z góry i rzucać bombami. Dobra. To ja ich na razie oleję. Pójdziemy sobie teraz tutaj, bo to jest druga opcja, tak? Możemy iść też tutaj. Co tu jest w ogóle? Nic, smok tylko leży. No to dobra, to pójdziemy w tą stronę. Ja bym się nawet tutaj napił. No, właściwie to takich pajaców to ja bym sobie zabił. Oj, nie tę broń. Ojej, jej, taki jesteś bardzo agresywny. Ja cię muszę zabić tutaj, chodź tu. Dobra, dwa razy. To jest łucznik gdzieś. To podniosę sobie. Dobra, czysty klejnot. No cóż, no smoki zabiliśmy, to fajnie, to mnie cieszy. I teraz e, wpakujemy się na jakiegoś przeciwnika, myślę. Tak to są dalej te pajace takie słabe, to... O! Ten jest twardy, ale ci, ci nie są. Boże. Ja bym jednak wolał ich kulką zabić. Na raz. O. Dobra, na raz i... Poprawka będzie zaraz. Dobra. Mnie nie bij. Ja cię nie lubię. Przestań mnie lać. Zaraz zginiesz. Pajacu. No i co? Taki byłeś twardy, tak? Taki byłeś groźny. No dusz tutaj jest mało niestety. Ta eksploracja mi się średnio podoba, chociaż jak ten smok już nie wstanie, to bym się cieszył. Jak go mam za każdym razem pacyfikować, to ja się chyba załamię. Co to jest? Myśmy tu byli chyba, nie? W tej dziurze. Tu nie byliśmy. Ale pójdę po to. Zdaję sobie sprawę, że to jest ból.
Ale to jest... Ojej! Źle, źle, źle. Dobra, ja stąd wieję. Na pewno z wami teraz nie będę walczył, możecie zapomnieć. I idziemy tą stroną. Ja nie wiem, czy tam... Kurczę, musiałem w te detonujące bomby tam pójść, te beczki. A to mi się nie podoba. Ty w ogóle z koksu jeden. Nie wiem, czy ja znowu mam go skajtować aż tutaj. O Boże, dwóch kolesi. Nie chcę się z wami bić. Ja bym ich olał. To jest taki sekret, cholera. Ja ich nie zabiję raczej. Spróbujemy ich chyba zabić, bo tu jest na... ewidentnie tu coś jest. Dobra. Bomba. Okej, okej. No ja poświęcę tutaj potek. Nawet chyba drugi. Już ich załatwimy, żeby już tu nie chodzić. No, została nam druga strona chyba. To może gościu się trochę tutaj załamie nerwowo. Tak, tych się bije pięknie. trzy osiemset. No to też jakaś opcja. I grudka. A ty, ty żyjesz czy nie? Co ty jesteś? Ja ty chyba nie żyjesz, nie? Raczej nie chyba. Zobaczmy, czy to nie jest przypadkiem iluzoryk, chociaż to nie wygląda jak iluzoryk. Nie, to nie jest iluzoryk. Może to jest iluzoryk. Nie, to też nie jest iluzoryk. Dobra. No to w takim razie na drugą stronę i tam pewnie zginiemy sobie. Ale to spoko, bo będziemy wtedy szli tylko już w jedno miejsce. A tu jest może jeszcze być sekret. Nie jestem z tego mądry. Dobra, no to teraz druga strona. Nie wiem, gdzie ja idę właściwie. Nie wiem, czy jestem w połowie tej lokacji, czy w więcej niż w połowie. Szczerze chciałbym ją skończyć i gdzieś dojść, bo czuję się niepewnie tutaj. Ja bym sobie może tutaj wziął te beczki, zaraz. Oni będą wybuchać, tak? Czy oni będą rzucać te beczki? O, tu jest taki pajac, który nas chce zdetonować. To może ja bym go jakoś dał radę zabić. Okej, umarł. Dobra. No okej, tylko że chyba nie o to chodziło. To mi Demon Souls przypomina. To była podobna lokacja. Dobra, ty nie żyjesz. Tam w ogóle siedzi chyba jakaś menda jedna. No my chyba mamy iść na górę, tak? Tak zakładam.
Będziesz rzucał? Będziesz. Ile was tu jest, cholera? Pewnie z każdej strony przylezą. No. Gin. Dobra. I teraz tak. E, tu jest jakaś sala. A my mamy dwadzieścia osiem minut i chyba będzie trzeba zaraz przerwać. Ciebie trzeba zabić chyba. Dobra. Idą. Dobra. Spoko, spoko. Okej, na raz jesteście. To jest źle. Umarłem. Dobra, kończymy, idziemy tutaj po duszę. Och, cóż za straszne miejsce. No ale na szczęście mało przeciwników. Dobra, zaraz zobaczymy, czy smoki się zrespiły. A ja się chyba tutaj na chwilkę zapauzuję i zaraz do was przyjdę. Tak, to szybka przerwa i zaraz kontynuujemy.